Bedwars, ale mogę się tylko poruszać fireballami i TNT, a więcej o tym w filmie. Jest 10:40, a mnie wzięło na jakieś głupie wyzwanie, gdzie muszę się poruszać samymi fireballami i TNT. Ja sobie tylko łóżko zabuduję, bo jak mi sąsiad tutaj przyjdzie, to no nie fajnie będzie, ale ja tutaj nie lecę tym TNT. A ja swoje umiejętności, no... Ogólnie jest taka sprawa, że ja nie ufam swoim umiejętnościom. O, widzicie, oni już się tam klepią.
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back.
Ja się tak lekko może podbuduję. Tylko dwa bloki. O, dobra, da się. Siema. Nie! Nie no, no 0 HP. 0 HP, co to ma być? Jakiś Sigma Kos, no. Dobra, mam pomysł. Kupię wodę. Dokładnie tak, wodę. No, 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 no nie, no, nie, nie wlała się woda. No, szybko. Chyba nie. No, co on ma? No nie! Ej, kolego, zanim zaczniesz oglądać drugą rundę, zostaw tam na dole łapencję i suba. To mi bardzo pomoże. Dobra, idź już oglądać miłego. Dobra, druga ręka, teraz z tej ręki wygrać i ani razu nie spaść. Tak. To jest mój cel tej arenki. Nawet nie wiem, jaka jest mapa. Więc nawet nie wiem, czy da się tutaj fireballować, TNT-onować, czy jak to się tam mówi. Dobra, dolecę. No spokojnie. Ja tylko zabuduję łóżko. Jestem żółtaczką. Dobra. Dobra, pierwsza próba. Oj.
Czy on się tutaj buduje? Tak, on się tutaj buduje. O! O nie! Ej, bo ja miałem ani razu nie spaść. No. Zmiana planów. Okej, nie skomentuję tego. Ej, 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 nie pozwalaj sobie. O nie, no. Dobra, runda numer 3. I spróbuję ani razu nie spaść. Już jestem wkurzony. Wiedziałem, że ta gra będzie mnie wkurzać. No. Zabudujmy sobie łóżeczko. Czemu ja wyrzuciłem złoto? Nie, nie wiem, nie jestem debilem. O, nie, nie dolecę tam, to jest ta mapa gówniana, Jezu. Widzowie, współczuję wam mojego narzekania. Już wiem, jak się czuje moja mamusia. Jak narzekam. Więc no. I daj mi golda. Golda, no. Dobra, nie buduje się, no to jest dobrze. Jest dobrze, jak się nie buduje. Polecimy sobie do morskiego. Nie, no, serio! Ha, ha, ha! O, no wiedziałem, że tutaj przyjdzie. Co tam, gościu? No, podbuduj się trochę. Ja se rzucę TNT i polecę sobie do ciebie. Co ty na to? Siema. Aha, on nawet nie wie. Dobra, aha, bo on miał żelazny mieczyk. To dlatego. To nie, mój skill jest dobry. To przez ten jego mieczyk. Tak. Ja to wiem. To przez jego mieczyk, nie przeze mnie.
Dobra, kupmy sobie TNT. Jeszcze sobie weźmy na Fireballa. Dobra. Pa, pa. O, dobra. Dał mi trochę golda. No i dobrze. Fireball. Nożyczki. Szybko. A, wyszedł z gry! Wyszedł z gry! Dobra, to jest niemożliwe. Jakby... A, dobra. Weźmy sobie na wodę, bo woda dużo daje. Jak się fireballujesz albo TNT-onujesz. Ej, odkryłem nowe słowo, TNT-onujesz. Słyszycie to? TNT-onujesz. No ja pili. Weźmy sobie diamenty, kupmy sobie Sharpnessa. Ogólnie przepraszam was za katar, ale no jestem chory, dlatego nagrywam w piątek o 10 rano, bo nie idę do szkoły. S? O Jezu. <laughs> No. Czasem skill jest, czasem go nie ma. Raz jest, raz nie ma. Weźmy sobie fireballa. Weźmy sobie to. Pójdźmy sobie do zielonego. O Jezu, chciałem już postawić TNT. On ma tutaj na pewno dużo... No czemu tylko... Czemu tylko tyle żelaza? A nie, to się przyda.
미션 실패.
뭐야, 씨발 개새끼야!
Weźmy sobie na pewno tak, tak. Tak. Weźmy sobie tak. Weźmy sobie jeszcze jedno TNT. Weźmy sobie mieczyk, tak. I możemy lecieć w siną dal. Ja przepraszam was widzowie, ale ja chcę się tylko podbudować. Nie chcę marnować fireballa. I napiszcie, jak się z tym czujecie, że za tydzień ostatni dzwonek. A. No nie! Co za debil.
Ja tylko ci zniszczę łóżeczko i ucieknę. O nie. Dobra, pa! No nie, no nie, dobra! Ej, on jest... Patrzcie! On jest diamentowy. Ja jestem taki. I powiedzcie mi, jak ja mam go nie zabić? Czy jak ja mam go zabić? To jest coś niewiarygodnego, co ludzie ze sobą robią. Ja się brzydzę nawet łuku trzymać w ręce na Bedwarsach. Co dopiero diamentową zbroję. Nie no, diamentowa zbroja w sumie jeszcze może być, ale... I tak, bez przesady. Dobra. No. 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 Raczej tam do białego... O, zginął. Umarł. A raczej tam do białego tak o sobie nie dolecę. O, kupię sobie... Miałem kupić z żelazną zbroję, kupiłem mieczyk. Jezu. On pewnie będzie miał tam jeszcze endstone, drewno i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nudy, srudy. Kupię sobie TNT. Dobra. Is. A, miałem sobie jeszcze kupić sharpness. No właśnie, sharpness. To jest jedna z najważniejszych rzeczy i prawie właśnie spadłem, bo przytrzymałem za bardzo W. Water skill. Ale ja mam umiejętności. To już jest niepotrzebne. Został biały bez łóżka, różowy z łóżkiem i ja z łóżkiem. Idziemy zniszczyć różowemu łóżko. Dobra. Różowy, ty jesteś chyba tam. Z tego, co się nie mylę. O Jezu, co ja zrobiłem. Dobra. Weźmy sobie to. Tam gościu miał endstone, więc sobie weźmy kill off.
Jeszcze sobie weźmy wodę. Woda jest według mnie najważniejsza. Ej, dobra. Ej, ja spadłem. Tak, dużo razy spadłem. No tak, zapomniałem. Jest szansa, żeby wygrać tą arenkę. Tylko potrzebujemy... O, dobra, mam fireball. Dobra. Potrzebujemy tylko mu zniszczyć łóżeczko. I go zabić. Dobra, zabity. Znaczy, no nie zabity, tylko zniszczono łóżko, ale tak to chyba zabity. Nareszcie mogę sobie to kupić. Jak dobrze. On jest tam. O nie, nie spadł! Szybko do mojej bazy lecieć, bo on mi zniszczy łóżko. Szybko, szybko. Szybko. Dobra. Oj. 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 Chyba coś mi się spadło. Ale co? Nic nie było. On jest tam. Tak, wygrałem! Tak! Wygrałem! Tak! Nareszcie po 3 rundach wygrałem. Do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Dawajcie, w sumie, dobra, nie będę was zachęcał do dawania łapek w górę i subskrypcji. Zrobicie to, jeżeli wam się spodobam. Wbijajcie na kolejne odcinki w przyszłości. Piszcie komentarze, wbijajcie też na mojego TikToka. Będzie w bio albo w opisie, nie wiem, jeszcze zobaczę. Albo nawet w komentarzu. I do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!